Cześć, jestem Olena. Zapraszam Was bardzo serdecznie na cykl Rozmówka z Tomasza Ochoty z moim udziałem.
Witam Cię bardzo serdecznie. Jednym z powodów, dla którego się bardzo cieszę, że jesteś na mojej kanapie, jest to, że znamy się online 6 lat.
<laughs> No to bardzo długo. <laughs>
Tak, bardzo długo i pierwszy raz się jakby widzimy face to face, więc to jest inaczej, bo możesz komuś w oczy popatrzeć, porozmawiać z nim. A drugi powód to jest twój drugi album Rose, który jest tutaj zaprezentowany. Powiedz mi, zanim przejdziemy do niego, bo on jest bardzo ciekawy, jeżeli chodzi o dźwięki i teksty, nie bałeś się trochę wypuszczać debiutu w takim ciężkim czasie, czyli w tamtym roku?
To był taki moment, kiedy ja czułam, że to już jest najwyższy czas, że ja powinnam wydać płytę. Zaczęłam nad nią pracować i właściwie kiedy ta pandemia wybuchła na początku 2020 roku, to to już była końcówka pracy. Tak naprawdę, końcówka też produkcji muzyki. Więc miałam dwa wyjścia. Albo teraz to zostawić i czekać na lepszy moment, albo nie przejmować się, iść za ciosem w momencie, w którym tak naprawdę już wiele osób czekało na tą płytę. Więc pomyślałam sobie, że albo teraz, albo nigdy i tak naprawdę nie wiem, co będzie dalej. Chyba nie mogę się sugerować, tym, że być może zaraz coś się zmieni i dawać jeszcze czekać fanom na tę płytę. I po prostu albo wszystko, albo nic i wydałam ją w tym czasie. I myślę, że to była bardzo dobra decyzja, bo jak już się zacznie jakieś działania, to najlepiej je po prostu dokończyć. A też uważam, że to było, tak jak na początku powiedziałam, bardzo potrzebne wtedy, żeby ta płyta się ukazała i żeby w końcu zacząć wydawać te płyty.
No właśnie, a jeżeli chodzi o ten album, to sama mówisz, że jego zalążki można już usłyszeć w twoim debiucie, czyli w dwóch utworach, ale teksty na ten album powstawały na przełomie 2020-2021 roku. Więc jakby ten album cię jakoś ukierunkował, w którą stronę iść?
To znaczy, faktycznie na pierwszej płycie Letni Deszcz i Losing My Breath to są takie piosenki, które zapowiadają klimat tej drugiej płyty. I wydaje mi się, nie bałam się iść w tym kierunku i właściwie też sam ten przełom 2020-2021, kiedy ta płyta faktycznie była pisana, ta druga, sam ukierunkował gdzieś całą muzykę, teksty, to wszystko jak się czuję, to jakoś tak narastało w związku z całą sytuacją wokół i to taki naturalny Wydaje mi się, było i cały ten proces powstawania tej drugiej płyty.
I to słychać, jak sobie połączysz te dwa utwory i ten album, to jakby stanowią nadal całość. Pozostałe utwory również z tego debiutu, ale ja się zastanawiam nad tobą, bo najpierw był projekt, który tworzyłaś ze swoją siostrą, później był pierwszy album, teraz mamy drugi album i jakby mam wrażenie, że to troszeczkę są trzy różne historie. Czy to jest na takiej zasadzie, że ty ciągle szukasz siebie, czy jesteś pewną siebie artystką, która po prostu nie boi się eksperymentować?
Ja myślę, że to jest tak, że ja ciągle ewoluuję. <laughs> Cały czas jestem sobą. Myślę, że odnalazłam się w ogóle przez muzykę tak naprawdę, więc i przez zespół cały czas ludzie ewoluują i to jest cały czas proces, proces poznawania siebie, proces dojrzewania mimo wszystko przez całe życie i też dla mnie tak już technicznie łączące bardzo te wszystkie trzy, tak jak mówisz, historie, jest to, że ja piszę te piosenki i tak jak był zespół IO Project, przez który zresztą nawiązaliśmy kontakt, to tam też te piosenki były mojego autorstwa. Więc tak naprawdę chyba wiele się nie zmieniło, a jestem faktycznie jeszcze ten zespół IO Project, mieliśmy tak różne piosenki, te, które ja napisałam, one były od rocka przez takie popowe funky, aż do jazzujących lekko, więc tak naprawdę chyba się wiele nie zmieniło. Ja cały czas piszę różne rzeczy i dlatego też te płyty się z jednej strony różnią, ale mam wrażenie, że z drugiej strony to właśnie jest dla mnie charakterystyczne, że ja jestem taką osobą też bardzo skrajną i zmienną dosyć, a w tym wszystkim to jest jakąś taką całością. I myślę, że to się nie zmieni i fani będą co jakiś czas zaskakiwani nowymi wpływami w mojej muzyce. Ale myślę też, że to jest fajne, bo daje nowe bodźce i bardzo bym nie chciała też sama szufladkować się. Bałam się tego, żeby nie powtarzać się i nie zjadać swojego ogona. <laughs> Dlatego myślę, że takie poszukiwanie też w muzyce i wewnątrz siebie to jest właśnie też rozwój. Nie tylko taki osobisty, ale również jako muzyk, jako profesjonalny muzyk wykształcony też po prostu szukam nowych dróg i się w nich odnajduję.
A ty już liczyłaś, ile lat jesteś na scenie?
Nie? Nie liczyłam.
Czyli znamy się 6 lat, wtedy jeszcze był chyba projekt? Bo solowo działasz od 5 lat, więc projekt był jakieś tak 6 lat, no to załóżmy około 10.
No jakoś tak. No, w sumie.
Plus minus. Ja się zastanawiam, jak byś oceniła ciężkość wybicia się artyście w polskim jakby showbiznesie muzycznym, dlatego że sama jakby uruchomiłaś zrzutkę i do niej też chciałbym nawiązać, ponieważ artyści rzadko kiedy proszą jakby o wsparcie i pomoc fanów, żeby zrealizować jakiś dodatkowy materiał.
Wiesz, to jest tak, ja jestem taką osobą dosyć upartą i <laughs> jak sobie coś założę i lubię to, co to realizuję i lubię być też bardzo samodzielna i niezależna. To jest dobre, ale <laughs> też nie do końca, nie zawsze. Więc Wydaję te płyty przez Olena Records i tak naprawdę koszt wydania płyty nie jest mały, więc uśmiechnęłam się trochę do moich fanów, żeby mi w tym pomogli.
Mhm.
Pomogli, <laughs> bardzo pomogli, bardzo im dziękuję przy okazji tego wywiadu. Myślę, że ja po prostu nie wybieram, ja wybieram takie swoje drogi trochę jak kot i wiele razy musiałam podejmować różne decyzje, które też miały być może wpływ na to, że akurat moja droga wygląda tak, jak wygląda w tej chwili.
Mhm.
Ciężko mi oceniać, czy jest trudno, czy łatwo. Ja akurat wybieram też taką drogę niezależną, bo chcę być niezależnym artystą.
Mhm.
Do tej pory nie wyobrażałam sobie, że ktoś mógłby stanąć nade mną i powiedzieć: słuchaj, robimy to, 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 taką płytę, taką płytę, robimy w tym stylu, a nie w innym i koniec.
Mhm.
Jakoś tego sobie nie wyobrażałam do tej pory. Aczkolwiek z drugiej strony chcę być takim też wszechstronnym artystą, więc taką drogę wybrałam.
Mhm.
I myślę, że jest to fajna droga, bo też zbieram takich bardzo wiernych fanów. Mam teraz fanpage, no i grupę fanowską. I w tej grupie, no właśnie.
Widziałem. Jestem tam, więc widziałem te wszystkie wpisy.
<laughs> No właśnie, czasami przyznaję, że kurczę i nie zawsze starcza mi czasu, żeby odpisywać na wszystko, ale oni są bardzo, bardzo ich cenię i bardzo mi jest miło, bo to jest taki, jak to ktoś powiedział kiedyś, ciepłe miejsce, do którego lubię sobie zaglądać.
Mhm.
I mam bardzo duże wsparcie od fanów i tak sobie powoli, małymi krokami idę do przodu i zbieram ten swój świat, buduję wokół siebie.
Mhm. Jak jesteśmy przy tym Olena Records, to ja się zastanawiam. Dzwoni do ciebie ktoś z jakiejś wytwórni, w której kiedyś marzyłaś być.
Mhm.
Że ma do ciebie propozycję wydania u nich albumu. Zdecydowałabyś się, czy byś grzecznie podziękowała?
Nie wiem, to zależy jakby ta rozmowa wyglądała i czego by ode mnie oczekiwano. Nie wiem, nie mówię nie, dlatego że to też może być po prostu bardzo duża okazja.
Mhm.
Natomiast ja jestem jako niezależny artysta, spełniam się i wszelkie nowe wyzwania, jestem jak najbardziej na tak.
Bardzo dobrze. <laughs>
<laughs> A jeszcze wracając do w ogóle wydawania płyt, to ja jeszcze mam takie szczęście, że otaczają mnie bardzo życzliwi ludzie. Właśnie ostatnio miałam taki moment takiego rozejrzenia się wokół siebie i faktycznie rozliczenia z pewnymi rzeczami i no, doszłam do takich bardzo miłych wniosków, że na przykład Kamil Banaszek, który mi cały czas realizuje teledyski, Jacek Węclewski, który ze mną gra koncerty, panowie, którzy miksują i robią masteringi na moich płytach, czyli Marcin Gajko, Rafał Smoleń czy Marcin Kwazar.
Mhm. Mhm.
No jeszcze mogłabym mnóstwo wymieniać od moich rodziców zaczynając, a kończąc właśnie na osobach tak już stricte związanych z produkcją muzyki.
Mhm.
Więc też mam dużo szczęścia, bo to bardzo mi pomaga w tej drodze.
Mhm. Ty zastosowałaś taki zabieg, dość teraz coraz bardziej popularny, jeżeli chodzi o wydawanie albumu, czyli zaczęłaś od wydawania singli, które publikujesz co 2 tygodnie w internecie, nie publikując całego albumu w serwisach streamingowych, po to, aby fani po prostu kupili płytę, jeżeli chcą już całość mieć teraz u siebie. Taki zabieg, z tego co kojarzę, zastosował Andrzej Piaseczny, jeszcze kilku innych artystów, którzy dopiero później załączyli to do streamingu. Jak byś to teraz oceniła już po jakimś tam dłuższym czasie?
Cały czas to oceniam.
Mhm.
I tak naprawdę ciężko mi to też porównywać z pierwszą płytą, bo one są, no, mimo że to jest nawiązanie, jedna nawiązuje do drugiej, to one są różne. Ale myślę, że to jest fajny zabieg, bo jednak faktycznie fani czekają na te piosenki, cieszą się.
Mhm.
Niektórzy są w ogóle nie są przyzwyczajeni do tego tak naprawdę, bo zwykle te płyty jednak całe trafiają w dniu premiery do streamingu, więc to jest coś nowego.
Mhm.
Jeszcze na rozliczenie przyjdzie czas, ale po prostu też, jak to moi znajomi mówią, nie oczekuj takich samych, nie oczekuj innych rezultatów, jeżeli robisz wszystko tak samo.
Mhm.
Więc ja sobie też testuję takie różne stricte biznesowe tak naprawdę rozwiązania, bo to też nie chodzi o to, żeby zachęcać fanów, nie tylko zachęcać fanów do kupna płyty, ale ma to swoje też inne, czysto właśnie już takie biznesowe uzasadnienia.
Mhm.
Więc jeszcze to testuję, ale myślę, że to jest bardzo ciekawy zabieg i właśnie szczególnie w pandemii, kiedy tych koncertów nie było, muzyka się bardzo silnie przeniosła do internetu, więc te premiery mają duże znaczenie, bo żeby właśnie cyklicznie i w miarę często się nowe rzeczy pojawiały.
Mhm. Mhm. Chciałbym już teraz bardziej przejść do tematów związanych z tym albumem, który jest bardzo spójny i jak się go słucha, to po prostu ma się mega flow przy nim. Od pierwszego do ostatniego numeru, ale czym jest ta róża?
To tak naprawdę ewoluowało w trakcie tworzenia płyty. To nie było założenie od początku.
Mhm.
Gdzieś intuicyjnie czułam, że to jest dobry wybór ta róża. Ja też jestem fanką tego róż, a szczególnie czerwonych.
Mhm.
Natomiast róża, tak to wszystko się pięknie ułożyło, że róża to jest metafora kobiety, tak naprawdę.
Mhm.
Kobiety pięknej, delikatnej, ale właśnie przez to, że delikatna to piękna, ale z drugiej strony mająca kolce, więc trzeba uważać, żeby się tam nie skaleczyć.
Mhm.
Natomiast te kolce są też bardzo ważne i to nie jest negatywne, tylko to jest taka umiejętność również Postawienia granic, powiedzenia nie, obrony siebie.
Mhm.
I to jest takie też naturalne, ale wydaje mi się, że to jest bardzo fajne porównanie. Dodatkowo właśnie tytułowa piosenka Rose jest też takim dosyć osobistym utworem. I to tak pięknie się wszystko ułożyło, łącznie z tytułem piosenki po graficzną szatę płyty, prawda?
Mhm.
I jeszcze w dodatku moje takie osobiste bardzo podejście, bo tak jak mówię, róże to są moje ulubione kwiaty.
A ulubiony kolor?
<laughs> Czerwone, czerwone.
Czerwony. To teraz przejdziemy do takiej mojej zabawy, ale najpierw zadam ci pytanie, czy widzisz muzykę kolorami?
Mhm. Czasem tak. W ogóle nie tylko muzykę, na przykład w ogóle to jest takie ciekawe, że mój mózg jakoś tak działa, że na przykład jak idę i stukam obcasami albo w ogóle coś takiego słyszę rytmicznego, to natychmiast w mojej głowie się pojawia albo sobie automatycznie dośpiewuję do tego melodię jakąś, także nie wiem, <laughs> czy tak wszyscy mają, <laughs> czy nie, czy tylko ja.
Dobra. Mhm. Mhm. No to jest wow. Mhm. <laughs> Ja nie, ja zazwyczaj jak słyszę muzykę, to idę w rytm muzyki.
Ale w ogóle to jest ciekawe, że udowodniono naukowo, że ludzkie serca dostosowują się jakby do rytmu muzyki.
Mhm.
To jest niesamowite.
Mhm. Ja słyszałem, że serce to bije w rytmie czacza.
Aha. <laughs>
Nie sprawdzałem, wiesz? Sprawdźmy teraz, <laughs> czy to prawda, czy nie. Mam dla ciebie kilka twoich utworów. Podam ci tytuł, a ty powiesz, z jakim kolorem ci się kojarzą.
Okej.
Nie zasnę.
Nie zasnę jest... No dobra, pierwsza myśl, czarne.
Dlaczego?
I don't know. <laughs> Chyba dlatego, że mi się kojarzy z nocą, tak mi się wydaje, po prostu.
No w sumie nie zasnę, no to tak bardziej noc, no.
Tak mi się wydaje.
<laughs> Teraz utwór, który jest da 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 da. <laughs>
Ta da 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 jest takie bardziej fioletowe.
Bo?
Nie wiem, po prostu.
A, okej.
Naprawdę nie wiem. Nie wiem, to jest pierwsza myśl, która mi przychodzi do głowy, ale faktycznie jak sobie teraz o tym myślę, to jak mam w głowie te tytuły i je widzę, to one faktycznie mają, jest coś takiego.
Mhm. Mhm. A widzisz?
<laughs>
<laughs> Leave You.
Leave You jest niebieskie.
Niebieskie.
Niebiesko-żółte.
Okej. Your Girl.
Your Girl jest takie ciepłe, tam są brązy, jest chyba pomarańcz, żółć, takie klimaty.
Mhm. Okej. I ostatni jesienny low.
Jesienny low jest brązowo-żółty właśnie też.
No jak jesień, nie?
Mhm, tak, dokładnie.
<laughs> To było bardzo proste.
Tak. <laughs>
<laughs> Chciałem porozmawiać o utworze Your Girl, dlatego że ja mam wrażenie, jak słuchałem już któryś raz twojego albumu, to to jest utwór, który dla mnie się wyróżnia jednak mimo wszystko.
Mhm.
Chyba przez to, że ma tam mocniejsze dźwięki, tak mi się wydaje chyba w refrenie.
Mhm.
Opowiedz coś o tym utworze.
To jest dobry, dobry wybór, dlatego że to jest mega osobisty utwór. To jest najbardziej osobisty utwór z całej płyty.
A widzisz mój numer 1. <laughs>
<laughs> No właśnie. W ogóle a propos tych numerów jeden, to zdania są niesamowicie skrajne, bo niektórzy wymieniają jesienny low, niektórzy wymieniają noc, a niektórzy właśnie Your Girl, więc to bardzo ciekawe.
Mhm. Mhm.
Ten utwór jest, w ogóle to jest utwór, który ostatnio na koncercie bisowałam, bardzo się podobał.
Mhm.
Jest mi też bliski z tego względu, że jest troszkę rockowo, taki powiedziałabym, też ma wpływy jazzowe.
Mhm.
To jest piosenka, która faktycznie wręcz dosłownie mówi o tym, O takich momentach w moim życiu. Ja ją bardzo lubię właśnie przez te wpływy jazzowe i to jest właśnie klimat, który jest bardzo bliski mojemu sercu i też chciałabym w przyszłości wydać troszkę więcej takich piosenek.
Mhm.
Utwór wyprodukowany przez Kubę Wojciechowskiego. Tak też zupełnie przypadkiem zrobiliśmy tę piosenkę. Ona chyba jako jedna z ostatnich była w ogóle wyprodukowana, więc to też ciekawe.
Mhm.
Ale tak, to jest zdecydowanie osobisty utwór, taki bardzo emocjonalny. Nawet jak właśnie na żywo to jest super, bo te emocje ze mnie i właśnie, bo ja gram akustyczne koncerty z Jackiem Węcewskim i te emocje z nas wychodzą, jak on na tym pianinie, po prostu, no niesamowite, naprawdę.
Mhm.
I nawet się bujamy w tym samym rytmie, <laughs> jest ciekawie.
Mhm.
Tak, więc to jest taki bardzo, bardzo mi bliski utwór.
No to właśnie, dla mnie ten utwór i Jesienny Low to są takie top 2. Na to top 3 bym się zastanawiał, bo moim zdaniem te utwory są naprawdę genialne i mi się wydaje, że na albumie pierwszym, wydaje mi się, że miałeś może więcej hitów i one były chyba takie bardziej rozpoznawalne, jak patrzyłem na Spotify pod ilość odsłuchań, ale to też nie ma co porównywać, bo one są jakby starsze trochę. To mi się wydaje, że ten album jest bardziej spójny i jest bardziej ciekawy, bo trzeba się jednak słuchać w te teksty, które są o miłości, o relacji, ale właśnie nie tylko opisujesz tam swoje przeżycia, ale też jesteś baczną obserwatorką. I na ile te utwory są twoje, twoje, a na ile są właśnie to historie innych ludzi.
Chyba pół na pół. To jest zresztą troszkę przemieszane, bo te historie innych ludzi są też moim udziałem, bo ja też wielokrotnie opisuję też swoje emocje.
Mhm. Mhm.
Takie i faktycznie na tej płycie fajnie, że to zauważyłeś i że mówisz o tym, bo ta płyta faktycznie miała być bardziej spójna. Chciałam zrobić taką bardzo spójną płytę, która będzie jakby jedno wynikało z drugiego.
Mhm.
I faktycznie jest też tak, że te teksty są bardzo ważne tutaj w odbiorze, bo to jest cały czas ta jedna historia.
Mhm.
Natomiast jeszcze wracając do treści samej, no to tak jak też wspominałam, ten przełom 2020-2021 to był taki moment refleksji, oglądania się wokół siebie, patrzenia na innych ludzi, na moje życie, na życie innych.
Mhm.
I to jest to, co ja opisałam. To naprawdę są moje przeżycia, moje emocje, ale też emocje innych ludzi, tak jak z którymi miałam styczność, z którymi rozmawiałam, których obserwuję.
Mhm.
I te takie rozterki typu, co będzie jutro, czy ja zmierzam w dobrym kierunku, czy te relacje, które są moim udziałem, czy one są fajne, czy w ogóle do czego my dążymy, gdzie zmierza ten świat, gdzie zmierzają w ogóle relacje międzyludzkie. Bo żyjemy w takim bardzo specyficznym momencie, kiedy mamy na wyciągnięcie ręki kogoś, kto jest za oceanem i często nawiązujemy też takie relacje i szukamy gdzieś daleko, a zupełnie nie zauważamy tego, co jest wokół nas, siedząc na przykład w telefonie w tramwaju i to bardzo widać, jak się jeździ tramwajami, komunikacją miejską, czy jest się w grupie ludzi, to po prostu wszyscy w tych telefonach, a przecież wokół nas jest tyle innych osób, z którymi można byłoby pogadać, uśmiechnąć się, nie?
Tak.
To jest taki paradoks zupełny. I z drugiej strony jeszcze te relacje są dosyć krótkotrwałe, bo też wydaje mi się, że nauczyliśmy się wyrzucać, a nie naprawiać. Też to trochę tak wygląda. I bardzo łatwo jest właśnie zostawić i poszukać czegoś innego. I też to, że wokół mnie też mam mnóstwo takich znajomych w bardzo różnym wieku, bo to chyba niezależnie od wieku dotyka ludzi, że nie do końca jesteśmy też gotowi na te relacje i mamy taki pęd za pieniądzem, za posiadaniem, za karierą, za wszystkim, że nie ma czasu na to też. Nie ma czasu, prawda?
Tak, nie ma czasu i wydaje mi się, że z czasem jest coraz gorzej właśnie, jeżeli chodzi o te kwestie, które poruszyłaś. I to można w sumie porównać do utworu, w którym śpiewasz o Tinderze, nie? Na dobrą sprawę. Sam sobie decydujesz w lewo czy w prawo i coś ci się nie podoba, no to thank you next, jak to mówią.
Dokładnie, tak. W ogóle Tinder powinien mi zapłacić chyba za to.
<laughs> Reklama.
<laughs> Nie no, śmieję się.
Słuchaj, Young Leosia ponoć miała po szklankach współpracę z Bacardi, więc może jak usłyszy ktoś z Tindera ten utwór, to może będziesz miała jakąś kolaborację.
Znaczy, nie wiem, czy bym chciała w sumie, ale <laughs> no, tak, no ale to taka jest prawda i też nie ma się chyba co wstydzić, że ludzie używają takich aplikacji, bo z jednej strony to wszystko jest dla ludzi, tylko zależy, jak się to wykorzystuje, prawda?
<laughs>
W jakim celu.
Tak. Wykorzystujcie mądrze technologię XXI wieku.
Dokładnie.
<laughs> Ja się bardzo cieszę, że ten album wyszedł właśnie we wrześniu, dlatego że wtedy zaczyna się jakby jesień, już te liście spadają, taka chandra człowieka dopada.
<laughs>
A tutaj mamy dźwięki, które nas relaksują, mi się wydaje. Bardzo relaksują, pozwalają się skupić na tekście.
Mhm.
I się zastanawiam, czy ciebie już dopadł jesienny low.
Trochę tak, ale to jest zupełnie inny jesienny low niż rok temu, bo też przy okazji tej płyty mówię o tym, że staram się zwrócić bardziej uwagę właśnie na te relacje międzyludzkie i Po prostu je naprawiać, budować i szukać kontaktu właśnie z ludźmi, bo też byłam bardzo skupiona na pracy przez większość mojego życia i nie było w tym równowagi w ogóle.
Mhm.
Więc ten jesienny low jest, ale jest taki dobry.
Mhm.
On jest taki przyjemny. <laughs>
No to dobrze, nie taki, że kocyk <laughs> wieczorami, Netflix, tyle.
To też.
Ale nie dzień w dzień.
To też, ale nie dzień w dzień, ale to na wszystko w życiu jest czas i chyba trzeba sobie pozwolić i na ten kocyk z Netflixem, i na to, żeby się spotkać z innymi i sobie razem umilić czas i na to, żeby cały dzień spać, jeżeli tego potrzebujemy.
<laughs> Mhm. Mhm.
No.
Tak.
<laughs> I wróćmy.
No i teraz mamy nadzieję, że Netflix się do nas odezwie i będziemy mieli z nim współpracę.
<laughs> Jak to się wszystko...
Yes!
<laughs>
Wymieniajmy kolejne marki. <laughs> Chciałbym jeszcze o jednym utworze porozmawiać i dowiedzieć się czegoś więcej o utworze Ta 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 Ta.
No tak. No tak, to jest dosyć ciekawy temat. No to jest, krótko mówiąc, o takich relacjach na jedną noc.
Mhm.
I też chyba jesteśmy dorośli i wiemy, że ludzie w takie relacje po prostu wchodzą.
Mhm.
Nie jestem pewna, z jakich powodów. Być może dlatego, że tak mi się wydaje, że właśnie nawiązując jeszcze do tego pędu, że jesteśmy tak skupieni na tym wszystkim, że a gdzieś tam tej bliskości nam brakuje i dlatego tworzą się takie sytuacje, że sami nie do końca wiemy, czy to jest dobre dla nas, czy to jest złe i pakujemy się w takie dziwne sytuacje i to jest takie pewnie uzależniające również.
Mhm. Mhm.
<laughs>
To jest jeszcze urokliwe bardzo w tym albumie, że ty nie nazywasz jakby rzeczy wprost, tylko ubierasz się w takie subtelne słowa, że dopiero trzeba się wsłuchać, żeby jakby znaleźć głębszy sens tego, o czym jakby śpiewasz. I zastanawia mnie, co było dla ciebie ważniejsze podczas tworzenia tego albumu, tekst czy muzyka?
I to, i to.
Jakbyś miała wybrać?
Nie, i to, i to, naprawdę. Dlatego, że też to jest zresztą spójne z tym, że dla mnie powstawanie piosenki to jest proces, w którym najlepiej by było, gdyby te wszystkie rzeczy szły razem, czyli powstawanie melodii i tekstu, żeby były spójne, bo ważne, żeby tekst pasował do melodii, więc nie jestem w stanie powiedzieć, co jest ważniejsze.
Mhm.
Myślę, że wszystkie te rzeczy są ważne.
Mhm. A co jest najcięższe w tym, żeby być autentycznym? Bo mamy XXI wiek, mamy wysyp jakby różnych artystów piszących różne teksty na tematy przeróżne.
Mhm.
I jak nie zatracić tej autentyczności, na którą ty jakby chyba naciskasz?
Ja nie naciskam, wiesz, ja po prostu zawsze było tak, że dla mnie pisanie muzyki w ogóle zaczęło się od pisania wierszy, a potem od pisania, a potem to wyewoluowało do pisania piosenek, że dla mnie to jest trochę taki pamiętnik.
Mhm. Mhm.
Dla mnie to jest też autoterapia.
Mhm.
Ja Też być może dlatego, że jestem skrzypaczką. Dla mnie muzyka to są po prostu emocje. Być może też dlatego, że jestem po prostu emocjonalną osobą, ale więc ja tego nie potrafię oddzielić i przez to naturalnie jestem autentyczna, bo nie potrafię zrobić inaczej.
Mhm.
Myślę, chyba o to chodzi. Owszem, umiem pisać też piosenki na jakby zamówienie, ale to mimo wszystko nadal są moje emocje.
Mhm.
Nadal to jest bardzo duży dla mnie muzyka, bardzo duży nośnik emocji, więc chyba nie mogłabym być nieautentyczna.
I bardzo dobrze, ale powiem ci jeszcze, że ci strasznie zazdroszczę tych skrzypiec. Po prostu trochę żałuję, że one są jakby troszeczkę wyciszone na tym albumie, ale zastanawiam się, jak to jest na koncertach akustycznych.
<laughs> Są.
Grają pierwsze skrzypce?
Są. Pierwsze skrzypce gra wokal, <laughs> ale skrzypce są i zresztą bardzo fajny, bardzo to lubię, bo też czasami, no też to nie jest takie do końca klasyczne granie i na przykład w tych takich bardziej rockowych piosenkach tam są różne solówki, więc bardzo, bardzo, bardzo to lubię, naprawdę.
Mhm. Mhm.
Tam, szczególnie jak emocje ponoszą i można trochę tam mocniej zagrać, to tak.
Mhm.
Mhm.
Teraz jak będzie jakiś koncert w Warszawie, po prostu muszę iść i usłyszeć te dźwięki, ale będą też dźwięki z wcześniejszego albumu?
Okay. Tak.
Mhm.
Będą dźwięki z obydwu albumów i też takie dźwięki, których jeszcze nie ma na żadnym albumie. <laughs>
Uuu. Na trzecim będą, czy...
Być może.
A słyszałem, że już się zaczyna powoli koncepcja trzeciego albumu układać.
<laughs> Już jest. Już jest tak naprawdę, tylko ja nawet mam już taką ułożoną listę piosenek, <laughs> ale nie, wiesz, to jest tak, że ja już na takiej liście mam zwykle utwory, które mi się już, które wiem, że fajnie by było, żeby były i raczej nie wypadną.
Mhm. Dużo wywalasz z tego? Mhm. Mhm.
I koncepcja jest już ułożona w głowie. Natomiast chcę sobie dać troszkę więcej czasu teraz, żeby ochłonąć i na spokojnie zrobić ten trzeci album, nie spiesząc się, dając sobie właśnie czas, bo szczerze mówiąc te dwa albumy dosyć szybko po sobie wyszły i też to, że ten album wyszedł jesienią, tak naprawdę przyznaję, miał się ukazać w czerwcu.
Mhm. Mhm.
<laughs> Także opóźnienie było lekkie. Natomiast też dlatego chcę, bo nie ukrywam, że jako artysta, który sam się wydaje, wiąże się to z dużym stresem wywołanym takimi po prostu technicznymi sprawami, typu właśnie projekt graficzny, wszystko musi być w odpowiednim czasie zrobione i trzeba tego pilnować, a dla mnie to jest dosyć stresujące.
Mhm. Mhm. Tak.
I zresztą Grzegorz Szklarek, który ze mną, z którym współpracuję przy okazji promocji płyty, dobrze o tym wie, <laughs> że czasami naprawdę pewne rzeczy są takie, no, dosyć stresujące.
<laughs> Mhm.
No ale nie na wszystko mamy wpływ. W każdym razie to powoduje, że chcę sobie po prostu dać więcej czasu, żeby mieć większy komfort pracy.
Tak, możliwe, że jeszcze ten trzeci album w innym kierunku ostatecznie pójdzie.
<laughs>
Czy już jest to tak zapięte na ostatni guzik, na zasadzie już wiesz w którym?
To znaczy... Ja już wiem, w którym album trzeci pójdzie kierunku. I też będzie, no to nie będzie ten sam kierunek co druga płyta, <laughs> to od razu mogę powiedzieć.
Ale czy to są tutaj nawiązania, utwory, które nawiązują trochę do trzeciego albumu, który będzie, tak jak jest to w przypadku pierwszego?
Myślę, że tak.
Tak? O, to troszeczkę jest podpowiedź. <laughs> Czy ten album ogólnie można nazwać takim prezentem z okazji pięciolecia twojej jakby solowej kariery?
<laughs> Tak. Ojej. Można tak nazwać, jasne. Myślę, że tak. Chociaż ja naprawdę tego nie liczyłam i nie wiedziałam, że to już 5 lat solowej.
Przeczytałem gdzieś, że 2016 to jest jakby start twojego jakby solowego projektu Olena.
No tak, tak. Tak, więc pięciolecie, proszę Państwa. No cóż, <laughs> muszę jakąś imprezę chyba zrobić.
<laughs> Woohoo! <laughs>
Ale tak naprawdę właśnie chciałabym, żeby słuchacze tą płytą otulili się, tak jak kocem, szczególnie teraz. I żeby to im umiliło czas takich przemyśleń, że myślę, że też przy okazji właśnie słuchania tej płyty można popaść w taki stan bardzo refleksyjny i też o to mi chodziło, żeby się troszeczkę zastanowić nad tymi tekstami. <laughs>
Tak, i ja go bardzo serdecznie Państwu polecam, bo na jesienne wieczory jest ideolo. <laughs> Są piękne, otulone teksty oraz muzyka, która sprawia, że wpadniecie we flow. Ja czekam na koncerty i trzymam bardzo mocno za ciebie kciuki.
Bardzo dziękuję.
I nie mogę się doczekać trzeciego albumu. Ciekawe, co tym razem zaprezentujesz, ale póki co Rose jest do Państwa dyspozycji. <laughs>
Serdecznie zachęcam do zamówienia płyty.
Dziękuję Ci bardzo.
<laughs> Dziękuję za miłą rozmowę. <laughs>
Uhu. <laughs>